Łódzki Uniwersytet Dziecięcy powstał w dwa tysiące ósmym roku. Pierwszy wykład inauguracyjny mieliśmy pierwszego marca tegoż roku, który poprowadził profesor Politechniki Łódzkiej, pan Włodzimierz Nakwaski, a tematem, temat był z fizyki Harry Potter, magia dziecięca. Od tego czasu mieliśmy już dwadzieścia pięć wykładów. Co semestr organizujemy pięć wykładów dla dzieci w wieku siedem dwanaście lat. E, oprócz tego, że zapraszamy dzieci na wykłady na Politechnikę Łódzką, którą prowadzą przede wszystkim wykładowcy Politechniki Łódzkiej, e, zapraszamy również gości z zewnątrz. Jeden.
Próbuję uroczyście dążyć do zdobywania wiedzy.
Rozwijać i pielęgnować swoje zdolności.
Podnosić.
Rok akademicki dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenaście na Łódzkim Uniwersytecie Dziecięcym przy Politechnice Łódzkiej uważam za otwarty.
Dzisiaj zainaugurowaliśmy już szóstą edycję Łódzkiego Uniwersytetu Dziecięcego. Po raz pierwszy w tym semestrze przyjęliśmy trzy grupy, czyli nie tak jak dotąd pięćset sześćdziesiąt dzieci, tylko osiemset czterdzieści. Jest to bardzo duże wyzwanie dla organizatorów oraz dla wykładowców, ponieważ muszą jednego dnia poprowadzić znacznie więcej wykładów niż było to dotąd. Mamy również zajęcia praktyczne. Wykłady są w dużych grupach po dwieście osiemdziesiąt dzieci, natomiast zajęcia praktyczne są w małych grupach od ośmiu do piętnastu dzieci. E, najczęściej organizowane są w laboratoriach Politechniki Łódzkiej, prowadzone przez kilku wykładowców, także dzieci mogą same coś stworzyć, mogą same poeksperymentować, e, porobić doświadczenia. E, oprócz tych warsztatów zapraszamy dzieci również na koncerty muzyczne oraz wizytę w Studenckim Radiu Żak. Mamy nadzieję, że zainteresowanie będzie cały czas takie duże, jakie jest, że faktycznie te nasze starania i to, co organizujemy dla dzieci, w jaki sposób zapoznajemy je z naszym światem i z nauką, zaowocują innym nastawieniem dzieci do nauki, że dzieci chętniej będą chodziły do szkoły, nie będą mm, odrabiały lekcji, ale będą z przyjemnością zaglądały do książek, poszerzały swoją wiedzę, poznawały em, rzeczy, których dotąd nie znały, bo o to chodzi, o to chodzi.
Jaka jest odległość pomiędzy Ziemią a Słońcem?
Promień światła ze Słońca dolatuje do Ziemi przez osiem dni. To będzie kilka milionów kilometrów.